Witam serdecznie w kolejnym moim filmie Krok po kroku. Dzisiaj, tak jak w temacie filmu, wymiana płynu chłodniczego. Za chwilę opowiem coś na temat płynu, ale skoro już jestem w aucie i tak zaczynam ten film, więc zwróćcie uwagę, auto już jest, znaczy jest odpalone już dłuższy czas. Temperatura płynu chłodniczego się podniosła, czyli złapała swoją temperaturę i od tego powinniśmy zacząć przy takiej, przy wymianie płynu chłodniczego, a za chwilkę coś więcej na temat zastosowanego płynu i metody, jak to się robi. Płyny są różne, w zależności od tego, kto ma jakie upodobania, preferencje i co, nie wiem, koledzy, znajomi i tak dalej podpowiadają, takie sobie wybierzecie. Ja e, obejrzałem filmik e, na YouTubie, parę osób e, zatwierdza ten właśnie płyn do chłodnic, e, więc e, też go kupiłem. Czy jest, czy będzie taki super, się okaże po czasie. Na chwilę obecną z parametrów, które podaje e, producent, więc e, mamy siedem lat e, trwałości tego preparatu lub dwieście pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Zakładam, że dwieście pięćdziesiąt tysięcy na tym płynie to może ja nie zrobię, bo, bo samochód może będzie na tyle stary, że trzeba będzie go sprzedać, ale w każdym razie siedem lat. Obecny, obecny płyn, który posiadam w aucie, podejrzewam, że jest od nowości. Auto ma już jedenaście dwanaście lat, więc jeżeli poprzedni właściciel go nigdy nie wymieniał, no to sam sobie współczuję. Natomiast płyn zazwyczaj wymieniamy co trzy lata. Mimo wszystko, że tutaj producent dał siedem lat i tak będę go wymieniał za trzy lata. I co jeszcze? Chyba tyle, jeżeli chodzi o płyn. Bierzemy się za wymianę i pokażę Wam, co trzeba zrobić.
Słuchajcie, jestem pod, siln- pod silnikiem i od strony kierowcy po zdjęciu płyty silnika myślałem, że jeszcze trzeba będzie zdejmować osłonę błotnika, ale nie trzeba. Obraz nie, nie jest do końca wyraźny, bo leżę pod autem, nie mam kanału, więc ten efekt jest taki, a nie inny. W każdym bądź razie, jak mamy wentylator, chłodnicę, po lewej stronie mamy kurek spustowy. To jest oto właśnie. Tutaj za chwilę założę sobie wężyk i żeby nie skłamać, Może dwunastkę, F I dwanaście, wężyk, na to powinien najść. I jak to zrobię, to za chwilę się znowu zobaczę.
Słuchajcie, wężyk jest już założony, opowiem Wam o nim dalej za chwilkę. Odkręcamy kurek od płynu chłodniczego. Z uwagi na to, że płyn jest rozgrzany, więc uważajcie, bo na pewno tam jest ciśnienie w środku i żeby się nie poparzyć. Damy mu powietrza, żeby płyn lepiej spływał. Tak to mniej więcej tak to zostawiam i widzimy się pod autem.
Tak jak widzicie, wężyk jest założony. Wewnętrzna średnica wężyka F I osiem i udało mi się ją wcisnąć, może nie, trochę na ciasno i trochę wężyk może się zagiął. Nie, nie zagiął się. Jest ok. Przygotujcie się, pamiętajcie, że pięć litrów przynajmniej będziemy zlewać, więc yy, dobry pojemnik też się przyda. Ok. Odkręcamy ten zawór i wyciągamy go delikatnie w swoją stronę. Aha, przekręcając, przekręcając zawór trzeba od razu go wyciągać. I mamy. I leci powoli, to powoli, ale zlatuje. Ok. Na sam koniec pokażę Wam, jaki to jest kolor tego płynu, ale miska jest po oleju, więc jest brudna, więc i tak tutaj kolor za bardzo nic Wam nie da. Ale okej. Czekamy, aż zleci.
Słuchajcie, płyn zlany, <clears throat> ale powiem szczerze, że nawet miska jest po oleju i brudna, ale widać dno, więc jest całkiem, bym powiedział, klarowny jeszcze. Nie był jakiś strasznie stary i, i, i może jeszcze by posłużył. No w każdym razie tak wygląda po zlaniu. Wracamy z powrotem pod silnik i wszystko już skręcamy.
Ok, jesteśmy z powrotem pod silnikiem, także już o, rurka zmontowana i skręcamy Pójdzie ręcznie, czy trzeba jednak znowu kominiarki użyć? Nie, już teraz wchodzi z powrotem. O, nawet pstryknęło. No dobra, i zawór mamy zakręcony. I w tym momencie skrę- zakładam pokrywę, żeby już z powrotem się nie wdrapywać pod samochód. I będziemy zalewać płyn.
Słuchajcie, jeszcze zanim będę zalewał płyn, informacja dla tych, u których płyn jest dużo gorszej jakości. Ja nie będę robił płukanki. Po pierwsze, nie kupiłem preparatu, żeby przepłukać układ chłodzenia, więc tego nie zrobię. Zalewam płyn i będziemy odpowietrzać układ. Wlałem trzy i pół litra płynu i przestał spływać, więc już układ chłodzenia potrzebuje siły, by, by się odpowietrzyć. Więc w tym momencie zakręcam korek i uruchamiam silnik, patrząc oczywiście na, na jak zasysa płyn do środka, i będę dolewał powolutku dalej. Słuchajcie, silnik pracuje i poziom płynu spadł już poniżej minimum, więc układ krąży. Wyłączę silnik, doleję znowu na maksa i ponownie uruchomię silnik i będę czekał na reakcję. Zrobiłem tylko jedną dolewkę. Płynu nie ubywa. Zbiornik jest nagrzany, więc jest ciepły i to dobrze. Więc yy, podejrzewam, że układ już został odpowietrzony, ale będę musiał mieć to oczywiście cały czas pod kontrolą i sprawdzić płyn po, nie wiem, dłuższej przejażdżce, tak? Czy, czy coś, czy go za mocno nie ubyło. Informacja jeszcze dla Was. Z pięciolitrowego baniaczka płynu zostało jeszcze litr. Więc albo do Kugi nie wchodzi piątka, albo po prostu producenci dają piątkę, żeby mieć na tak zwaną dolewkę. Także tyle. Mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał i przynajmniej będziecie wiedzieć, jak sobie to zrobić. Yy, Samo wykonanie tej czynności jest, bym powiedział, banalne, jest bardzo proste i biorąc pod uwagę czas, ile mi to zajęło, a zajęło mi to raptem godzinkę z ustawieniem samochodu nawet, więc sprawa jest bardzo szybka, w prosty sposób można to wykonać. Wiadomo, że troszeczkę czasu poświęci, będziecie musieli poświęcić więcej, jeżeli będziecie robić jeszcze płukankę. Także tyle, pozdrawiam i do następnego filmu.